O tym, jak arkowy youtuber ukradł film. Ale spokojnie, tylko taki film oglądamy. Jest to film, który dotyczy trochę tematu tego, że jeden z moich filmów mógł zostać skradziony, jednakże obejrzyjcie sobie sami, wyróbcie sobie opinię, no i po prostu miłego oglądania.
Hej, witajcie w pierwszym filmie na moim kanale. Dzisiaj powiem wam o pewnym youtuberze arkowym, który ukradł film praktycznie 1 do 1 od innego twórcy.
Także zapowiada się ciekawie.
Kilka dni temu, dokładnie w czwartek, 5 października, na kanale Bober pojawił się film 3 najlepsze mody do gry Ark Survival Evolved, a 11 miesięcy temu na kanale youtubera Bolo pojawił się film 3 najlepsze mody do Ark Survival Evolved.
Tak, dokładnie rozchodzi się tutaj o te dwa filmy. Jeden mój sprzed około roku i jeden dosyć nowy pewnego arkowego youtubera. I ogólnie ja nie mówię, że ktoś tu od razu ukradł film, ale obejrzyjcie sobie cały ten film i sami uznacie, ponieważ mam jeden całkiem ciekawy argument, który w tym filmie nie wybrzmiał potężnie.
Powiecie pewnie, ale każdy ma prawo zrobić swój ranking tej samej rzeczy, której ranking zrobił ktoś inny. Ale tutaj jest słowo klucz, a mianowicie swój ranking. A szanowny pan Bober nagrał dosłownie ten sam ranking co Bolo, co jest trochę głupie, bo jeden z tych modów, czyli Classic Flyers, teraz nie działa, bo została dodana normalnie do Arka funkcja, którą ten mod dodawał.
I ten fragment dokładnie mówię, że powinien wybrzmieć bardziej, dlatego że w moim filmie użyłem pewnego moda, nazywa się on Classic Flyers. Pozwalał on na to, że na przykład taka Argentiva, Pterek, Quetzal czy cokolwiek innego mogło być levelowane w speeda. Natomiast wtedy po prostu nie było takiej opcji i jakiś czas po tym filmie musiałem dopisać, bo ludzie się mnie pytali, halo, dlaczego 1/3 tych modów, która tam była, czyli de facto jeden mod, po prostu nie działa, że skoro można to zrobić w grze, to po co do tego mod? No wtedy to po prostu nie działało i taki mod miał sens. Także o to chodzi mi najbardziej, że ta modyfikacja jest po prostu nieaktualna. Jeżeli obejrzałeś do tego momentu, zostaw komentarz o treści #kamień, a przypnę ci serce.
Jedynie dinki i struktury dały inne, ale oprócz tych innych dinków i struktur, na których dał przykład działania modów, to i tak taka mała różnica, że żadna. Dosłownie Bolo dał przykład metalowego fundamentu, a Bober kamiennego fundamentu przy prezentacji moda S+. Zresztą jeśli macie jakieś wątpliwości, to teraz będziecie mieli kawałki filmu najpierw Bobra, potem Bola.
Ale jeszcze pamiętajcie o tym, że tak naprawdę każdy może nagrywać coś takiego. Dlatego, że na przykład dobrym przykładem jest Drist, czyli jeden też z arkowych youtuberów, który też nagrywał swoje mody i też tam powiedział o S plusie. Czy ukradł on go ode mnie? No nie, no każdy może sobie robić coś takiego. Jeżeli na przykład ktoś za granicą jako pierwszy to zrobił, to dlaczego ktoś inny tego nie może robić i tak dalej. Ale obejrzyjmy sobie ten film do końca.
Modem jest mod Awesome Spyglass. Ten mod wam pokazuje.
Dinki w sensie wyświetlają wam się z taką białą obramówką, dzięki czemu będzie łatwiej je zauważyć. Dinki agresywne w stosunku do nas będą miały czerwoną obramówkę. Dinki, które będą chciały przed wami uciekać, będą na żółto. Ale też trzeba wspomnieć, że dinki graczy, działka, struktury też będą na czerwono. Ale główną zaletą tego moda jest to, że jak mamy na przykład takiego brontozaura, to nam pokazuje, ile potrzeba na niego jagódek, też kibli oraz ile ma tam torporu. Jak wpakujemy w niego strzałkę z torporem, to będzie nam pokazywać, ile torporu mu zadaliśmy i ile jeszcze potrzeba mu zadać, no żeby po prostu się uśpił. Moim zdaniem ten mod jest jednym z najlepszych modów w Arku, ale już przejdźmy do następnego.
Drugim bardzo fajnym modem jest... Nie zdziwcie się na słabą jakość materiału, dlatego że jest to film sprzed prawie roku i jest to jeden z moich pierwszych filmów, na którym jeszcze grałem na INI i tak, wiecie, nagrywanie było takie średnie. Mod Awesome Spyglass. Jak dla mnie ten mod jest jednym z najlepszych, ponieważ jeżeli przeniesiemy go sobie na pasek oraz na niego klikniemy, podświetla nam się obramówka wszystkich dinozaurów. Jak widzicie, dinozaury dzikie podświetlają nam się na szaro, agresywne w stosunku nas będą podświetlać się na czerwono, dinozaury, które będą od nas uciekać, będą podkreślać się na żółto, gracze turety i oswojone dinki przeciwnika też będą podświetlały się na czerwono. Mod ułatwia także oswajanie, ponieważ możemy zobaczyć, na ile berek oswoi się na przykład ten koń. W jego przypadku jest to 10. Pokazuje też on w fajny sposób, jak nabija się torpor. Dzięki temu modowi wiele razy uniknąłem wpadnięcia w turety.
Także, jak teraz widzieliście, na pierwszy rzut oka widać, że Bober skopiował film praktycznie 1 do 1 od Bola. Tylko z własnym gameplayem w tle i innymi przykładami struktury i linków. Chciałbym zaznaczyć, że ten film nie ma na celu rozpoczęcia jakiejś dramy z Bobrem, po prostu chciałem przedstawić temat.
I teraz nadchodzi kluczowe pytanie. Czy ten film został skopiowany bądź ukradziony? Ciężko mi jest to powiedzieć. Jednocześnie każdy mógł sobie taką listę nagrać, ale z drugiej strony ten jeden konkretny mod jest na tyle po prostu specjalistyczny, że aż zastanawia mnie, jak to jest możliwe, że z tak dużej puli został on wybrany. Z tyłu głowy mam też takie wrażenie, że mógł on po prostu kiedyś obejrzeć ten fragment na przykład na TikToku, YouTube Shortsie, bądź po prostu obejrzeć ten film i pamiętał o czymś takim, ale nie wiedział, że było to już w filmie innego Polaka. Jak było naprawdę, tego chyba nie dowiemy się nigdy, chyba że on nagra jakiś film na ten temat. Także ja byłem Bolo, dzięki za oglądanie, fajne filmy ci się tu wyświetlają, cześć!